Kreator naliczania wynagrodzeń. Automatyzacja generowania list płac i rachunków. W gratyfikancie nexo możliwe jest pełne zautomatyzowanie naliczania wynagrodzeń. Do realizacji tego zadania niezbędny jest zdefiniowany wcześniej system wynagrodzeń oparty o składniki płacowe i definicję list płac oraz ich odpowiednie użycie w umowach pracowniczych. W celu automatycznego naliczenia wynagrodzeń wystarczy jedynie uruchomić kreator naliczania wynagrodzeń i wybrać zalecaną opcję Nalicz wynagrodzenia. Przejście przez kreator spowoduje sprawdzenie systemu wynagrodzeń w poszczególnych umowach i naliczenie wypłat. Na koniec widoczne jest podsumowanie. Naliczone wynagrodzenia są domyślnie pogrupowane po miesiącu i liście płac, rachunków.